Siema, słuchajcie, dawno nie było żadnego testu, a dzisiaj byłem w Lidlu i patrzcie, co znalazłem. Czekolada JD Gross Granada mleczna. Czy to opakowanie mnie zachęca, żeby jej spróbować? I właśnie od tego zacznijmy. Tutaj mamy czeksa samą w pazłotku, ale to pudełeczko. Samo pudełko, które jest wykonane bardzo estetycznie, zasługuje, żeby tą czekoladę zachować. O, logo Lidla, czyli tu, gdzie można tą czekoladę kupić. Kosztowała coś około 6 zł. Takie pudełeczko śliczne, które daje przekaz i tak pisze coś jeszcze ciekawego, że 46% mas kakao chyba może zawierać orzechy. To jest chyba data ważności. I to jest taka tabliczka 100 gramów. No i to jest takie piękne pudełko, to jeszcze jest JD Gross. Chyba nic ciekawszego tutaj nie napiszą, ale samo wykonanie tego pudełeczka jest piękne, genialne, patrzcie na to. Ja wiem, że się zachwycam pudełkiem samym, ale do czekolady przejdziemy za chwilę. Teraz pazłotko. Czy sreberko, czy pazłotko. Proszę bardzo, tak to wygląda. Jest tutaj JD Gross. Nie, to jest twórca filmu może. Złoto. To jest opakowane w ogóle w taki sposób kopertowy. Wygląda to cudnie. Proszę bardzo. Dobra, otwieramy. Pachnie tak bardziej deserowa ta czekolada niż tak stricte mleczną, ale zobaczymy. Ok. Delikatnie otwieramy. Proszę. Czekolada z drugiej strony wygląda w ten sposób, że mamy mniej tabliczek, ale to pięknie wyrzeźbione są w niej, czy wyryte. Kakaowiec. Proszę bardzo, tak to wygląda. Wygląda cudownie ta czeksa. Postarali się. Dobra, ułamimy sobie kawałek. Położymy na pazłotku. Pachnie pięknie, jak czekolada taka mleczna, taka, no nie tyle co mleczna, co deserowa. I próbujemy.
I słuchajcie, ona czuć, że jest mleczna, ale czuć też to kakao. I tu jest duży plus. Nigdy takiej nie jadłem. Dobra, jeszcze bardzo dobra. Czuć dojrzały posmak kakao. To jest coś takiego, że jest mleczna, ale czuć to kakao, dlatego też tak czuć on jakby zapach gorzkiej czekolady czy deserowej używanej przy robieniu na przykład ciast. No. Dobra jest, bardzo. I tak. Opakowanie, które wygrywa 10 na 10, chyba najlepsze opakowanie, jakie widziałem od Cheksy. A sama Czeksa nie ma opcji, daje takie powiedzmy 9 na 10, no dajmy też dychę, bo naprawdę zaskoczyła mnie dobrze. I to byłoby chyba na tyle. Także polecam taką Czeksę. Trzymajcie się, elo.